My nigdy nie poddamy się! Piotrek! My nie! Biali! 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 Biali do boju! Biali! Biali do boju!
Nie!
Spalony! Spalony! Bramkarz był na przerwie śniadaniowej! Uwaga, uwaga!
Czarni, a my 3, tak? 3, 5.
Czarni! Biali! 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 Biali do boju! Biali! Biali! Biali!
Biali! Biali!
Czarni są boscy!
Biali do boju!
Brawo, Peter!
Biali do boju!
Biali do boju!
Biali do boju!
Biali do boju!
Czarni! Dajesz! Środek! Środek dajesz!
Biali!
Biali! Biali! Biali! Biali!
Odbierz, odbierz!
Biali,
Biali! Biali! Biali!
Biali!
Biali! Biali! Biali!
Biali! I dajesz!
Biali!
No kochanie! Okularów nie ma!
O, to się cała rozkalibrowała!
Dobra, daj.
A ty mieszkasz? Biali! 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 Biali!
Środek! Dajesz!
Biali! Ale muchy!
Robisz te zdjęcia taci albo nie?
Muchy cały czas latają.
No. Dziewczyno, teraz się o, super główką.
Miażdżyć ich!
Suchy wy!
Teraz coś przesadził.
Biali! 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 Biali!
Czarny! Czarny!
Karny! Sędzia Kalosz! Nie ma! Karny! Udaje! Karny!
Sędzia karny!
Karny! Bo się cieszę. Biali do boju!
Biali Biali
Czarni do boju! Do boju! Biali do boju! Biali do boju!
Do boju!
Biali do boju! Biali! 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 Biali do boju! Biali! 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 Biali!
A teraz, proszę Państwa, akcja przeniosła się na narożnik, który też prawy.
Lewy!
Lewy, prawo, lewy.
Piękne wybicie, tak jest.
Ona tu nie pasuje, to jest białe.
To jest białe, my tu biali.
Bardzo ładnie!
Czarni do boju! My nie, my nie, my nie, my nie, my nigdy nie poddamy się biali!
Troszkę po meczu.
4 minuty, panowie, jeszcze.
Biali! Biali do boju! Biali! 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 Biali!
Do przodu, biali!
Biali do przodu! Biali!
Szybko, biali!
Co się stało? Dobrze, nie skaczę.
O
Biali!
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 Czekaj!
O ludzie! Co tak fajnie strzela?
No i znowu ci sami do przodu walą.
Ja!
O Jezu.
Biali, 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 biali.
Kto wygrał? Na razie. Ja chciałem piłkę.
Odbierz, odbierz! Odbierz mu! Skurczybykowi jednemu! Do przodu, do przodu! Czekaj, biali, biali, patrz, kibicujemy. Biali, biali! Robert, Robert, biali! Charlie,
Biali, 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 Charlie, Charlie, Charlie.
Odbierz! Odbierz mu!
Strzeliliśmy gola?
Teraz nie. Zabierz! Biali, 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 biali!
Piła!
No i do kogo, no?
Biali, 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 biali!
Ze strzałem!
Ja! Kibicować biali! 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 Biali!
O! I koniec meczu, panowie. Nie ma koniec meczu.
Same się boję, malutki jestem.
Odebrać mu to!
Biali! Biali! Biali!
Honorowy teraz będzie.
Nie! Robert, krycie Roberta! Kurde, krycie Roberta!
Biali! Biali!
Tak. Mocno, pełno. Oddychać, proszę!
Sędzia!
Nic się nie stało! Brawo, wygranie Czarni! Brawo!
Wygrali
Brawo! Tradycyjna wymiana koszulek?
Dla białych! Nieprawda! Niczym kłamiesz.
Ale jedną połowę wygraliśmy, nie? Czarne koszule!
Koniec meczu 5-3 dla czarnych. Stajcie wszyscy brawo! Stajcie w miejscu! Stajcie do zdjęcia wszyscy razem! Proszę o wymianę koszulek!
Nie rzućcie na ziemię!
Prosimy stanąć do zdjęcia grupowego wszystkich piłkarzy i sędziego również. Sędzia! Sędzia do zdjęcia!
Czarni na kolana.
Wojtek, połóż się, teraz możesz. Wojtas, połóż się, teraz możesz.
A piłka gdzie?
A piłka gdzie właśnie?
Piłkę dajcie, piłkę, halo, piłkę.
W bramce.
Krasnal w realu cię załatwia.
A może bramkę przeniesiemy jeszcze tą?
Mogę jeszcze chwilę posiedzieć. Gramy na poziomie naszej reprezentacji.
Brawo, dziękujemy wam bardzo.
Nowa bajka! Nowa piwo!